No witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj bierzemy się za wywóz obornika, wydobywanie obornika Massey Ferguson trzydzieści pięćdziesiąt, siedemdziesiąt trzy koni będzie pracował przy tym. I tur Hydrospaw
Pani Lambert w R M F F M nie ma jej, ale my tu jesteśmy, jest bardzo dobrze, a nawet lepiej być nie może w R M F F M.
z roku dwa tysiące dwunastego, udźwig tysiąc sześćset pięćdziesiąt kilo. Tutaj jest,
Weekend jak weekend, prawda? Ale
nie wiem ile tu jest, siedemdziesiąt centymetrów wysokości tego obornika. Tutaj troszkę odgarnąłem, żeby zamknąć drzwi. Mógłbym krowy na pastwisko wy-, wygonić, ale wolę tutaj niech zostaną, bo tam przez pastwisko też przejeżdżam, zawracam pi-, przyczepami, także przyczepą. I gotowe. No, także działam. Zaczynam wywozić. Tak jak kiedyś wywoziłem koło obory tam z tyłu, sta-, kładłem ten obornik, pryzmowałem, to trzy godziny to zajmowało. Ale dzisiaj mam prawie trzy kilometry, żeby wozić to przyczepą, także, także no trochę zejdzie. Ale zaczynam.
Zobaczcie, tutaj są łąki. W takim, w takim niskim terenie rzeka płynie i wylała, bobry zagrodziły, tutaj tamy zrobiły i tam właśnie są moje łąki. Wiozę obornik tam bliżej lasku, zaraz na przyczepie. Jadę Fergusonem, dlatego że tak, mam podczepioną z tyłu jeszcze zieloną przyczepę drewniaka. Nie, to nie jest wywrotka, więc jedną tylko załadowałem przednią wywrotkę. A tam są belki jeszcze moje na łące, także od razu zabiorę. A gdybym jechał klasem, no to nie miałbym czym załadować tych bel. A szkoda na pusto wracać. Jest, nie wiem, około pięćdziesięciu bel jeszcze, sto pięćdziesiąt. Także pięć kursów i przywiozę. Fajnie tutaj jak jest zamarznięte, to sobie można fajnie samochodem pojeździć potem, bo to jest płyciutko. To jest płyciutko. Tam gdzie te drzewo, o na środku to rów wzdłuż płynie, tak jak pokazuję. Prosto na północ, na południe do słońca. O, widzicie? A obok są łąki, także tu jest, tu można poszaleć sobie. O, a to jest rzeczka. No i tam popłynęła dokładnie. Także dzisiaj jest pogoda super. Tak jak Maciek powiedział, że go zmotywowała pogoda do pracy, ja tak samo mogę powiedzieć, że to jest inspiracja taka pogoda, żeby, żeby nie siedzieć w domu, tylko pod wodę sobie pochodzić. Pochodzić czy popracować. A jest przymrozek też, także do obornika to jest idealne, idealne warunki do wywozu obornika. Zobaczcie, jakie są oziminy u nas. Tam jest za kilometr jest rzeka Bug i a dzisiaj drugi dzień właśnie. Wywożę obornik to już klasem teraz. Pięć wywiozłem wtedy, pierwszego dnia, a dzisiaj druga. A dzisiaj planuję sześć wywieźć. To będzie już obora sprzątnięta, a tylko na wybiegu zostanie.
No i tak jeżdżę około trzy kilometry od siebie, ale po szosie fajnie. Znaczy od obory. To wszystko mam w lusterkach, co tam się dzieje z jednej, z drugiej strony. W Fergusonie mam jedno lusterko z lewej strony, to też nie za bardzo wygodnie jest. Ważne, że jest, ale z prawej też by się przydało. I tutaj mam skasowany licznik, zaraz zobaczę, na górze jest dziewiętnaście minut, ee, siedem kilometrów, bo pojechałem tam i z powrotem. No, to akurat. O kurde, masz. Chciałem pokazać, ile on spalił. Eee, spalił trzy litry. trzy litry. Na siedem kilometrów.
I max. Pedał w podłogę i tyle leci. Trochę błoto nam chlapie tu. O, także mówię, szybciutko to schodzi. Wam teraz jak się będzie zwalniał. No i tak sobie pomykam. Bardzo szybko leci właśnie tym ciągnikiem. Jest amortyzowana oś, także takie doły to, to im szybciej leci, tym jest równiej w ciągniku. Tym tak nie trzęsie. Tylko jest, jeszcze tak czuję, że olej nie jest rozgrzany. Zaraz zobaczymy. trzydzieści siedem ma olej w skrzyni temperaturę. trzydzieści siedem stopni, także poczucie jeszcze szarpie troszeczkę, jak zmienia biegi. Tutaj chłopaki rżną drzewo, tym razem do klasztoru, które rąbią. Fajnie to wygląda, jeszcze tam mają mi sprzątnąć też. Poprosiłem, ładnie to zrobią to. A teraz jest taka sytuacja, że na pole bardzo nie wjadą, a tu przy asfalcie no to mogą pracować. Bo są, mają, mówi, że Mateusz mówi, że dużo jest do cięcia mają jeszcze, no ale nie wjadą gdzieś tam do lasków. To jest okazja.
Mateusz też ma swój kanał, Mateusz Skrzypczak. Ja dam link na dole, pod filmem będzie, w opisie. On tam też właśnie jak z rębki, tam jeden film na razie jest. On, oni pracują na Kalwarii w Kodniu u Matki Boskiej Kodeńskiej, także tam jest też dużo do pokazywania. Tylko pewnie trzeba by go było zachęcić jakoś, coś tam napiszemy do niego, żeby, żeby nagrywał więcej, no bo ciekawe rzeczy też ze świętego miejsca by były. Tam jak Kalwarię koszą, czy coś tam robią. Także też możecie do niego zajrzeć, tam będzie, żeby ten kanał jakoś pomóc mu rozwinąć. Żeby pomóc rozwinąć. Bydła nie ma, ani takich spraw rolniczych, ale też kogoś interesują właśnie zrębki czy maszyny do, do ręba, rąbania. Rębania. I teraz mamy tak. Wywiozłem pięć, sześć, siedem, osiem przyczep wywiozłem. Tylko że tu niewiele będzie widać. No nic z tego. Jeszcze tak po bokach pozostawało. Za ciemno. Mhm. No w każdym razie jeszcze około trzy cztery przyczepy zostało. Tylko nie wiem, co teraz robić, czy to nagrać? Nie będzie nic widać. No zobaczę. No niestety w środku nie widać nic.